Hej, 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 witajcie, z tej strony Adam. Tutaj pełno ludzi wbiło. Dziękuję wam, jak wy to. Patrzcie, pokażę wam niki tutaj. O, witamy was bardzo. Tomek. Nie wiem, jak to się czyta. Jakiś Ace. Bro. Coś takiego. Proszę mi, pograjcie w Mega Świnie. Kto tutaj widzi? Pliska, pomusimy no wbić, bo ja już prawie wszystkie swoje tokeny wdałem. Na drugim koncie też. Patrzcie. No. Już nie mam tokenów, widzowie. Czekajcie. O. Więc widzowie, proszę was, dołączajcie. Zróbcie mi tą świnię i możecie sobie wyjść. Możecie tylko wejść. Popatrzcie, tutaj niektórzy to Chester tylko jeden raz, Oskar 555, Fron 2, Tomek Zawadzki 546, dwa razy tylko, a ma jeszcze 12 tokenów. Negr jeszcze tylko 4 razy zrobił i ma jeszcze 11 tokenów. Tomek 2-0 ma 9 tokenów, a tylko 5 wbił. To proszę was, zróbcie mi to. Jest od zera pucharków klub. No. I moim, widzowie, celem, nie zmuszam was, ale proszę was, żebyście mi ten... Halo, czemu mi tak laguje? PL chce, halo. Co jest? O, dobra. Chciałbym wbić chociaż 160 rangę. Tak jak ten klub. Pozdrawiam cię, Bartek. To i dajcie suba i lajka i pa.